Cześć, witajcie, ja jestem Milo, a to jest kolejny odcineczek z Clash Royale. Na drugim koncie, na pierwszym czekam na kolejny sezon, kupuję sobie y, tutaj Pass Royale y, i lecimy. I dzisiaj sobie zrobimy taki opening. Widzicie, mam tutaj kilka crown, to są crown chesty? Chyba tak, dobra. Nieważne, nie wiem, jak to się nazywa, kiedyś to były crown chesty, teraz szczerze mówiąc nie wiem, co to jest. Trochę przyciszę, bo jest dosyć głos- głośno. Także wiecie, tak słabo, jak jest tak głośno, bo pewnie mnie nie słychać. Będzie się za chwilę drzeć, że za głośno jest. No, tutaj tak skipuję, bo nic ciekawego nie ma. Także kurczę, w ogóle strasznie dużo hogów mam. I tak szczerze mówiąc nie wiem skąd. Mam czterdzieści dwa hogi. Mógłbym już go na siódmy level zrobić, ale nie chcę, bo gram golemem, a nie hogiem. Hogiem jakoś tak nigdy za bardzo nie gram. Dla mnie jest trochę taki średni ten hog, szczerze mówiąc. Nie wiem, nie lubię nim grać. Tutaj też nic ciekawego nie ma. Też nic. Także nic ciekawego nie ma. Tutaj też nic nie będzie ciekawego. Bo dlaczego miałoby być? Przecież po co mi to do życia niepotrzebne. Tutaj golda trochę. Tutaj biorę balona. Tutaj goldzik. A Legendary Chesta potem. I tak, nie wiem tak, tak szczerze mówiąc, jak zrobić, bo mm, chciałem tą Night Witchkę dropnąć, a tak jakbym teraz wbił kolejną arenkę, to miałbym większe szanse na to, że jej tak jakby nie zdobędę, a tak są cztery legendy na tych dwóch arenkach. I nie wiem, czy na przykład dalej jeszcze tego nie wbić tej jednej arenki i wtedy dostać może Mega Knighta, czy teraz otwierać? Nie, dobra, teraz otworzę. Tylko ja nie, tak denerwuje mnie, jak mam takie znaczki te czerwone. Muszę od razu to sobie klikać, nie? Tutaj mam drugie miejsce w klan... Klan Warze. No ciekawe, czy będzie legenda. Mi się wydaje, że tak nie za bardzo. Chociaż ty, bo dużo tego dropnęło. Ez! Dwie legendy na odcineczku, tak o. Miner. No szczerze mówiąc, to tak trochę bardzo słabo. <laughs> No tak, kto by się spodziewał. Aha, bo jeszcze mam ten, dobra. Bo jeszcze jest za tą arenkę. O matko, jak mi teraz lawa dropnie, to ja nie wiem, albo Magic Archer, przecież. No ja nie wiem, no. Nie wiem, czy są gorsze legendy. Chociaż ten lawa chętnie by jest fajny, ale no nie, nie, nie. Ja nie gram tym. Dobra, zobaczmy, co tutaj będzie. Ice Wizard. Ej, czekajcie. Na jakiej...
Dlaczego, przepraszam, dropnął mi Ice Wizard? Jeżeli on jest dopiero odblokowany na ósmej arence, to tak działa? Nie, no to gdybym ja wiedział, to bym zrobił... Jen. Dobra, nie, ja was przepraszam, że to wszystko tak zwaliłem. I taki mały opening był, ale byłem przekonany, że to jest... tylko te arenki będą, te trzy. A to się okazuje, że to z każdej arenki mogą mi dropnąć. Już mogę na bandytkę dropnąć, fajniejsza by była. Albo Ram Riderkę. Albo Elektro. Spark jest nawet fajny. Dobra, to wbijemy sobie jeszcze jedną areneczkę. Yy, to będzie siódma, tak, to będzie siódma już, Royal Arena. Tak na poważnie, to już na poważnie się zaczyna gra. Dobra, polecę sobie z Prince'em. Chyba to jest Prince, bo Prince to tak... Nie, nie, ja wiem. Dobra, to łatwiutko. Mhm. Trzeba zająć czymś smoczka, żeby tych szkieletonków nie bił. O, cyk, cyk. Witchka sobie przejdzie dalej. Chyba. Nie, dobra, nie przejdzie. Już nic tam nie zrobi. I czekamy na golema. A niech sobie obija. Co mi tam? Nie, no nie, nie, nie. Tak to ja nie będę grał, że taki spam deckiem będzie. Tutaj wieżę obijał. Dobra, trudno, poświęcę to. Jak tak patrzyłem, to u mnie większość walk wygranych to są właśnie trzy koronki, bo jak tylko robię, kombuję golema, to już ludzie widzą, że nic im nie zrobią za bardzo. Już się poddają. Chociaż nie powinni, bo mnie na przykład mogłyby z gry wywalić. Tak miałem na Ram Rider Challenge. Postawiłem Mega Knighta, nie postawił się i gościu tego zmirrorował sobie Ram Riderkę, dwie Ram Riderki na Rage'u wbiły na wieżę i przegrana walka. A druga walka to tak grałem sobie wczoraj z kolegą i tak pomyślałem, dobra, czekamy i tam, zanim się arenka zacznie tam na Bedwarsach, nie? I tak, tak grałem, odłożyłem telefon, tak biorę, żeby zobaczyć, nie? I patrzę, o, przegrałem, nie no super, sorry, odpadłem. Po prostu amazing. Dobra, i jest areneczka. dwa tysiące sześć. Jakoś ta Royal Arena zawsze mnie tak uszczęśliwia, nie wiem, tak fajnie wygląda ta Royal Arena. To jest, wiecie, już takie dwa tysiące pucharków, nie? To takie już, jak coś tak mówisz komuś, to takie ło. W sumie to jest nic, no ale wiecie, no. Jak widzicie, nie za wiele gram na tym koncie.
Bo niewiele się zmieniło od ostatniego odcinka. Dziewięć tornad! O cię panie. Dobra, tornado na ósmym będzie. Fajnie, fajnie. W ogóle nie zauważyłem. Coś jeszcze z deku mógłbym ulepszyć? Nie, nie mogę niczego ulepszyć. A tutaj zobaczymy, co jeszcze mamy. O, muszkieterki. Hmm, a jakby tak sobie do deku dodać? Nie, no to nie ma za co. O, zagramy sobie jeszcze y, Clan Warsy. Dokładnie. Bo tutaj mi taki gościu Maro napisał, że piszę innym, żeby grali Clan Warsy, a sam nie gram, tylko szkoda, że je zagrałem wszystkie, jakie mogłem. Jeszcze się do mnie chłop pruje, że mu klan motywuje do grania. Ja nie wiem, no. Nie rozumiem takich ludzi. Powinien się cieszyć, że ktoś chce grać te Clan Warsy, bo to wiecie, taki klan tam. Każdy może sobie wejść. Taki tam zwykły klan. Nie najlepszy. Szczerze mówiąc. Na pewno jest to klan moich marzeń, powiem tak. Nie wybrałbym go na pewno na, na głównym koncie. Takiego klanu. No niestety, no ale no, no, klan jest taki trochę, no mech bym powiedział. To jest taki trochę spam deck, ale nie do końca w sumie, dlatego to tak. No i uderzył ten Battle Ram, no dlaczego by nie? Nie no, Hogiem to ja przegram tą gierkę, no. To nie ma szans. Ja mu Hogiem nic nie zrobię. Ja tak nie lubię, wiecie, takich ataków, że tak raz uderzy, albo tam dwa i tyle, nie? Ja to atak albo od razu tam, nie wiem, na trzy koronki, albo już chłop się poddaje, no ja tak nie wiem. Dziwnie mi się gra, jak tak trochę obije, zostawię tą wieżę, tak tam, nie wiem. Na pewno golem jest dużo bardziej przydatny. Ludzie właśnie lubią golema, nie wiem dlaczego. Nie potrafią nim grać, czy co. Ludzie mówią, że na przykład, nie wiem, mm, jak położę tutaj golema z tyłu, to od razu dostałem jakieś combo. No ja tam nie wiem, no to trzeba tak robić, żeby nie dostawać tego komba. Żeby wyczaić na początku przeciwnika, jakie ma karty yy, i zobaczyć, policzyć, kiedy może ci skombować, kiedy nie i tyle. Na tych wyższych rękach się tak właśnie liczy, no bo na niższych to wiecie, to ja po prostu kładę tego golema i już, bo oni nic tam nie zrobią, nie? Taka prawda. Dobra, i tutaj jeszcze Goblin Barrel. Jeszcze goblinki tutaj, żeby te się sfokusowały na to. A tam sobie barbariany jeszcze puszczę, czemu by nie.
<clears throat> Najgorsze jest, jak kładziecie takie barbariany i wam taki Mega Knight z góry sru. A te, i to takie... To tak wtedy boli. Bo chłop ci daje siedem eliksiru, ty dajesz pięć i jesteś stratny, nie? Bo on musi jeszcze jakoś zatrzymać tego Mega Knighta, nie? I to jest tak przykre. Dobra, no tutaj wygrana. Dosyć łatwo było. No nie powiem, że jakoś tutaj musiałem się namęczyć. Przepraszam cię, kolego, z którym grałem, no ale no, nie byłeś wymagającym przeciwnikiem. No i zobaczcie, no i to jest taka logika. My mamy dwanaście, oni mają dwadzieścia tysięcy, no. A to w ogóle Clash and Packs. View Clan. Team Clash and Packs. Z Panamy, uuu. No właśnie, to są takie klany, w których ludzie grali ostatni raz parę miesięcy temu. I tak nie grałem za mocno, takich nam właśnie dobiera. Tak samo jak w tym klanie, no. O, proszę bardzo, na czerwono ile jest osób. Dobra, na tyle w tym odcinku, do następnego, trzymajcie się, cześć!